Cześć ziomeczki, ja jestem Nikodem, a ze mną jest...
Wojtek.
I dzisiaj gramy w Minecrafta. Więc na początek odcinka pójdziemy w jedno miejsce. I teraz zrobię krótkie cięcie. I widzimy się już yy, na miejscu. Więc do zobaczenia. <laughs> Doszliśmy nareszcie. Chodź.
Ile trzeba było przejść.
No. Strasznie długo.
Ej, a masz ten? E, słuchawki podłączone masz, czy nie?
Nie.
Dobrze, bo ostatnio tak zrobiłeś, że...
Dobrze, że nie ma żadnych mobów, które nas biją.
Czekaj, pająk ci gryzie, czekaj. Musimy się skradać do tego domu.
Dobra, skradamy się.
Czekaj, na shifcie bądź. Na shifcie.
Dobra. Yy, dom gracza, jakiś tam bla bla bla. Nie wchodzić bez zgody, no.
Prosimy się.
Prosimy się.
My się prosimy. O, jakieś szmaragdy trochę wezmę.
Mhm.
Trochę kurczaka, trochę tego.
Trochę redstone'a do domu.
Trochę cukru. Kraft. Krawiec, kość. A pieska można tu oswoić?
Tak.
No, nie bij mnie.
Co? To nie ja.
No nie, jasne.
Zrobię im okno.
Mówię, że są odnowili. <laughs> Czekaj, może tutaj gdzieś diaksy trzymają.
No, chyba tak, bo...
Jest skrzynka!
Gdzie?
Uuu, chodź tu!
Ile skrzynek?
Wow! Wezmę te najmocniejsze rzeczy.
Diaksowe!
Podzielisz się? Podzielisz się?
No, diaksowy miecz tylko, ale dobra. Też.
Dobra, to nie, nie, nie.
Bo ty już masz chyba w sumie.
Nie, nie, no, no mam. Wiem. Dobrze, że znalazłem to. Znaczy razem znaleźliśmy, nie tylko ja.
No właśnie. Bo ja też szukałem.
No właśnie.
Weź drewna dużo. Prosimy cię.
Ale trochę... Trochę tego wezmę. Czekaj.
Czek. Dobra. <gasps> Mam, wiesz ile mam kilofów diaksowych? Z pięć.
Czekaj. Mogę jeden?
Nie, by, my musimy tu wrócić.
Czekaj, daj wezmę trochę. Uuu!
Widzisz jakie itemy?
Ile rzeczy. Itemy, ja walę. Koks jabłka wezmę. Za ten miecz.
Bierz wszystko. Za chwilę jeszcze wrócimy.
Ej.
Trochę dla Dominika wezmę.
No, ej, ja mam pomysł. Ja ustawię sobie tu set home. A ty...
A ja będę miał u siebie, wiem.
No i tepnij się teraz do domu, wsadzimy tam wszystkie itemy.
Czekaj, jeszcze łopatkę wezmę. Dobra, wezmę set home. Y, ten, tepnę się do ciebie. Typy, a.
Ale masz iść do domu przecież.
Czekaj, tepnę się do ciebie.
Po co jestem tu przecież?
O. Idę chwilę do domu. Znaczy ja się tepnę do domu.
No i ja się wtedy do ciebie tepnę.
Już nie. Dobra, to home wezmę.
Ty się nazywasz tak samo w Minecrafcie?
Y, jak?
Wojtes dwanaście?
No. No trochę, wiesz, trochę źle zrobiliśmy, że okradliśmy ich.
Ale to nasze itemy. Bo my kiedyś graliśmy.
No, najpierw oni nas okradli, ale...
No.
<clears throat> Boże, coś mi chrypnął.
Mają jeszcze gdzieś nasz enchant tu.
Czekaj, tepnę, chodź, tepnij się do mnie. Szybko.
No, już.
Ale i to... Oj, ja nie mogę. Ale oni sobie tyle zrobili itemów, ale...
Dobra.
On, oni myśleli, że jesteśmy tacy debilami, że nie znajdziemy tego.
Znajdziemy oczywiście, przecież... No, nie ma.
Schowaj te wszystkie rzeczy.
No wiem, wiem. Jeszcze skrzynek zrobię zapasowych trochę, dobra?
Mhm, o czekaj, czekaj.
O, niezniszczalność, wydajność i wydajność. Grabież, ostrość, odrzut, zaklęty ogień. To jest miecz.
Nikodem, chodź na chwilę, dam ci spodnie.
Czekaj.
Tekstowe.
Diaksowe?
Aha, trzymaj.
No daj.
<clears throat> Dobra, daję ci. Dir to muszę schować. Dobra, tikta wyrzucę.
Nie no. Dobrze się zapowiada ta seria.
I się. Tam.
Dobra. Tepnij się do mnie, bo tu koksy zostawiliśmy.
Nie, wziąłem koksy.
Nie, tu są jeszcze.
Ej, wiem mapka.
Diaksowy miecz, łuk, łuk.
Czekaj.
Tepasz się do mnie?
No.
Pewnie Dominik...
Miksturki.
Pewnie Dominik teraz będzie dzwonił ciągle.
Gdzie dzwonił?
Będzie chciał z nami nagrywać. To my robimy krótkie cięcie i jak już ich okradniemy, no to będziemy widzieć się w domu.
No.
Dobra, już ich okradliśmy. Nie mieli za dobrych itemów. Tylko tam...
Wzięliśmy pięć y, koksów. Tak mi się wydaje.
No, pełno diaksów, dużo koksów. No, takich mało rzeczy mieli.
Dużo.
Ja mówiłem Wojtkowi, żeby dirta wziął, a ten diaksy chciał.
Czekaj.
Co za człowiek, nie?
Czekaj.
No to ja se wezmę zbroję już i idę do kopalni. Albo już możemy kończyć powoli ten odcinek, bo... No bo, bo, bo... No bo tak.
No, za, za długo to.
Bo już trwa siedem minut.
Czekaj. Już możemy kończyć tylko. Jesteś, jesteś, chodź na chwilę.
Już, czekaj.
Tepnij się do mnie.
Już, już. Ale ja jestem tu w domu, u góry.
A, to trzymaj. Trzymaj ten, yy... Trzymaj.
Ale u góry ja... Dobra. Nieważne.
No a teraz chyba to tyle i kończymy i cześć.
No nie, czekaj, za chwilę się pożegnamy. Trzeba wszystkie itemy wziąć i... Czekaj, ja tu... Więc kończymy już ten odcinek. Trzymajcie się ciepło. No i cześć.